I jeszcze tylko Tarnopol i już będą gotowe do startu. Jest sygnał. I ruszyły. Bardzo ładnie złapał start Sambor. Sambor i on poprowadził, blisko niego Terencio, ale już teraz do przodu przeszedł Really Fast. Really Fast, on prowadzi przed Terencio. Na trzeciej pozycji tam galopuje Sambor, w czołówce jest również Rock'n'Roll. Stawkę zamyka Tarnopol. Stawkę zamyka tam z tyłu galopuje Tarnopol i również z tyłu są Kastam oraz Iwo. Przed wyjściem na prostą Really Fast. On jest pierwszy, blisko niego Terencio. Terencio Rock'n'Roll. Na prostą wyprowadził Really Fast. Tutaj sporo zyskał na zakręcie Sambor. Really Fast atakowany przy wewnętrznej przez Sambora. Polem finiszuje Domitto. Really Fast, Domitto, Sambor. Na razie te trzy konie. Really Fast się broni. Domitto go mocno atakuje. dwieście metrów do celownika. Domitto obejmuje prowadzenie. Domitto prowadzi, a tutaj poprawia Sambor od pola. I za chwilę celownik, Sambor atakuje Domitto i te dwa konie wpadają razem w celownik na trzeciej pozycji Really Fast. Czwarty będzie chyba Iwo. Ostatni Rock'n'Roll.